Witajcie, z tej strony Polotti i czas na specjalny odcinek, jakim jest Saint-Nazaire. Zaczynamy nową grę na ekspercie. Zróbmy to. Ostatni odcinek z wielkim hukiem, można rzec, bo z tego co grałem pierwszy raz, nie przeszedłem tego. To było takie na spróbowanie, co to jest, czy się opłaca w ogóle. Wychodzi, że misja będzie naprawdę bombowa. Tak więc <clears throat> co tu dużo rzec, mówić. <clears throat> Należy się przekonać samemu. I my właśnie to zrobimy. Tylko jak zwykle długi pasek ładowania. No standard, standard, cóż to poradzić. Zawsze przy nagrywaniu jest tak, że cholernie długo się ładuje. O, w miarę szybko teraz, więc y, let's do this.
Co ja tu robię? W Afryce Północnej wrze, potrzeba tam każdego człowieka.
Enigma. Niemiecka maszyna szyfrująca. Wasi naukowcy nie potrafią jej złamać, więc musicie ją wykraść.
Jasna cholera.
Udacie się do Saint-Nazaire we Francji tuż przed atakiem brytyjskich komandosów na port. W suchym doku stoi niemiecki statek transportowy Drache. Na jego pokładzie znajduje się Enigma.
Jasna cholera. Dobrze, głupku. Wejdź, wyjdź i nie daj się zabić.
Okej, doszliśmy, do, w ogóle dostajemy nowy zestaw broni, jakim jest Thompson, M jeden Garand i Colt. Jak zawsze przy nas. Mamy po, jedny, po dwóch magazynkach do każdego, więc należy się bardzo dobrze przygotować do bitwy.
Ja, schon bald wird Russland fallen und wir werden unbesiegbar sein. Dann wird niemand mehr wagen, unsere Küsten anzugreifen.
Genial.
Grałem w to raz. Nie przeszedłem, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało w y, aktualnej formie i ile ten odcinek będzie trwał. Tak więc dla, dla nas lepiej, bo
Hm? Ist da jemand?
długi odcinek jest równa się fajny odcinek, ale Thompson mi się podoba.
Verteidigt euch!
Jego strzał. Zaraz zobaczymy, jak Garand strzela.
To niech tu ktoś do mnie podejdzie. Jest.
Ich sehe ihn! Da ist er!
Oczywiście minus w każdej grze. Tu jest za... fajnie pokazane przeładowywanie Garanda w takiej zwykłej formie. Normalnie się Garanda przecież nie przeładowuje, ale tutaj twórcy pokazali klasę, jak fajnie to zrobić. Tak więc wielki plusik dla nich. Powoli się kończy amunicja, a ja tu nie widzę żadnych skrzyneczek. O, jest skrzyneczka.
Sieht ihn jemand?
O, Garand jest mocnym karabinem, powinien ich ciachać na raz. A zobaczmy. A, tu, tu jest ten minus. Ale nie każdy szczegół da się dopracować tak idealnie. No już nie będę aż taki. W ogóle mamy wykraść Enigmę. Sabotować działka. To o tym mówiłem, że będzie wybuchowe. Bingo. No więc to dzieła. No. Hmm.
Werfe eine Granate!
Niemcy są dosyć prości do pokonania, jak w każdej misji. Granacik dup im pod nogi. Ała, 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 a. Prawie żeśmy zginęli, a mnie się tak bardzo podoba strzał z Thompsona. To chyba będzie moja naj, najbardziej ulubieńsza, naj... O, co to było? No, moja ulubiona broń. Nie wiem, co to się, co się z nami stało.
Dobrze, głupku.
Więc jeszcze raz!
Wejdź, wyjdź i nie daj się zabić.
W ogóle nie jesteśmy Hawkinskiem, Hawkinsem, tylko Griffinem.
Ja, schon bald wird Russland...
Tak więc fajnie wiedzieć. Nie. Głupi faszyści. A tak mi się podoba strzelanie z Thompsona. No kurde, tak mi się podoba. To jest moja ulubiona broń już. Nic tego nie zmieni.
Wir werden angegriffen!
O, zostało nam osiem pocisków.
Schussfeld!
Proszę tu kogoś. Jakiegoś szwaba. Bingo.
Ich sehe ihn!
Um, a jak wygląda przeładowywanie z pustym magazynkiem w Garandzie?
Gebt mir Deckung!
A, tak jak normalnie. Widzę, że tutaj wykorzystane są teksty z e, Sniper Elite. Też w miarę fajnie, pozyty-, pozytywnie.
Sieht ihn jemand?
Oczywiście nie może się odbyć bez tego, bez pistoletu. E, poczekajcie, bo tu do mnie piszą. Em, dobra, dalej możemy grać. Denerwuje mnie ten Niemiec. Czemu się nie da strzelać przez barierki, ani przez bramę, cholera jasna. O, tak. Jak mi się trochę internet polepszy, może nagram coś z tego, z multiplayer. Ciekawe, czy będę miał dostęp do Thompsona, bo tak bym fajnie pokoksił. Z nim, że cholera jasna. Jest tu wejście? Jest. Co tu le? Gewechy. A nie, gewe-, z Gewecha już strzelaliśmy. Yo. Lecimy dalej. O, wejście do kanałów.
Kontakt!
No, ej, ej, cholera! Pomóżcie! <laughs> A. <laughs> Nie, to było dobre. W ogóle, gdzie ja mogę iść tymi kanałami?
Scheiße! Kann ihn jemand sehen?
Nie mówcie, że mogę przejść taki spory kawał kanałami. Się zaszlachtuję. <laughs> Mogłem. I mogę sobie oszczędzić całego wszystkiego. Dobra, każdemu zdarzają się błędy. Lecimy dalej. <clears throat> Dobra, wszystko mamy na full. Lecimy. Teraz mi się skończy sprint. I tyle mnie widzieli. Yy, użyjmy drabiny. Szybko, szybko. Griffin. Już miałem powiedzieć Hawkins. Ja nie wierzę, jakie przyzwyczajenie. Jakie przywiązanie do postaci. Mamy w ogóle ładunki? Mamy. siedem sekund, standardowo jak zawsze. Chodź, ojć.
Er ist hier drüben!
Skąd? Z góry? Stąd, tak jak sądziłem.
Bereit machen! Er ist hier drüben!
Oj, nie ma tak prosto, szwaby. Lecimy z wami, nie ma troskania się. A, to ciężarówka nas wtedy przejechała, pewnie z posiłkami. Widzę twój hełm. A, bingo, kolejny. A mi się amunicja kończy. To nie fair. A co tu jest? Ja myślałem, że jakiś sekret. Bez kakakasku, no i wszystko jasne. Ej, co ja mam tu zrobić? A. Ciąg dalszy misji? No, można i tak. Mm, nie wiem, o co chodzi, czemu tak się rzucają jak te kaczki.
Was zum...
Oj, oj, oj. O, myślałem, że po prostu będzie prosta droga. A widzę, że się chyba nie zawiodę na długości tego odcinka.
Kontakt!
Z czego się bardzo cieszę. Bo chętnie trochę dłużej się pocisnę z nimi. Tu gdzieś dokumenty powinny być. Lo! Są te? Nie wyglądają. Czy na górze? Że w koszu? A może te? A, jeden na dwa. Good to here.
Świetnie. Woda i prąd. Muszę patrzeć pod nogi.
Wow, o nie, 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 nie! O w dupę! <laughs> No, trzeba patrzeć pod nogi. No, jeszcze jeden wybiegnie. A nawet dwóch. Kupulo-, kopulowali się tak jak w Doomie w tym dodatkowym odcinku. Kto widział, ten wie, o co mi chodzi. Ej. To nie było miłe. Kolesie. Ten nie wiem czemu wciąż żyje. Ups.
No co jest? Czemu go nie mogę trafić? Zaraz kurde z Garandem wejdę i się skończy.
Verteidigung durchbrochen! Da ist er!
No. Stare przyzwyczajenia z gier, nawet nie trzeba patrzeć, gdzie się strzela, yy, gdzie się rzuca.
Ich werde dich
No i teraz to ja rozumiem. Rozumiem też to, że Garand ma ciężkie naboje, ale żeby aż taką kolbę. I... F. F. A, czyli mogłem iść na dół. A ja chciałem zawrócić.
Świetnie. Woda i prąd. Muszę patrzeć pod nogi.
Szczerze, bardziej mi pasuje głos y, Griffina niż Hawkinsa.
Schneller! Nach oben! In Deckung!
A kij z wami! O, takiego. Włączyłem prąd? Chyba tak. Ale muzyka widzę ta sama. Ojć! No <laughs> nie, wiedziałem, że tak będzie. Muszę się oduczyć przeładowywania na każdym kroku.
Deckung! Ich weiß, dass du hier bist! Gibt es Ärger!
Zobaczymy.
Er ist hier drüben!
Oj tam, przynajmniej się odcinek uatrakcyjni, będzie dwa razy dłuższy niż zwykle. No i tam. Oj, nie zauważyłem, że nie przeładował, ale fajnie wyszło. Fajnie wyszło. Jeden, jedyny pocisk w ostatnim magazynku. Piękny strzał.
Świetnie. Woda i prąd. Muszę patrzeć pod nogi.
Tam słyszę, że, że się bardziej gaz ulatnia niż...
Schneller! Nach oben! Geht in Deckung! Da ist er!
Na, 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 na. A teraz jakim cudem? <laughs> Zaszlachtuję się zaraz.
Partisanen! Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich!
Oj. Chwilę przerwy, zaraz wracam. Okej, już jesteśmy z powrotem. Ważny telefon. To był telefon od najważniejszej persony, jaka może być, czyli e, mama.
Świetnie. Woda i prąd. Muszę patrzeć pod nogi.
Zobaczymy, ile jeszcze razy zginę dzisiaj.
Schneller! Nach oben!
Okej. Nie mówcie, że zabiło go.
Deckung!
Nie mówcie, że znowu mnie zabiją. Ja już nie mam zamiaru ginąć. Jest.
Ich sehe ihn!
To było dziwne. Cholera jasna, gdzie ja jestem? Co to jest? Karabiner z lunetą. Nie dziękuję. A może jednak? Nie, wolę tak. Chyba wolę tak.
Ich sehe ihn! Ich sehe ihn!
No właśnie, szkoda, że nie zrobili tych garandów z lunetą. Bo to by była bardzo mocna snajperka.
Ich sehe ihn! Ich brauche Munition!
Ale też ciężko byłoby przeładowywać.
Ich brauche ein Magazin! Granate geworfen!
O nie, gdzie mnie z tym gównem? Chyba sobie jednak wymienię na snajperkę.
Gebt mir Deckung! Er ist hier drüben!
Zaraz cię wypatrzę. Szkopie.
Ich brauche ein Magazin!
Pięknie. Gdyby jeszcze tak w realu było, to ja rozumiem. Chyba jeszcze jeden, dwóch.
Ich brauche ein Magazin!
Okej. Czyli już ich musiało niewielu zostać.
Ich sehe ihn!
I już nie ma żadnego. Albo mi takie... Wow, takie wielkie kółko? Nieźle. Myślałem, że jakoś inaczej doszliśmy, ale... <laughs> Dziwne, że mnie aż nie zabił. Ale... To tylko gra. Enigma niby na górze. Ale na przykład te dokumenty przydałoby się zdobyć. To ja tak tylko mówię.
Da ist er! Er ist... Ich sehe ihn!
O, fajnie by było, gdyby był S T G jeszcze, to byłbym w niebo wzięty, bo też uwielbiam tą broń.
Ich werde dich kriegen!
No. Grzecznie tylko.
Kontakt!
O, drugie dokumenty! Yeah! A tak się martwiłem, że ich nie znajdę. O, mamy Enigmę.
Tyle zamieszania o jakąś śmieszną maszynę do pisania.
O, prawie że śmieszna. Cholernie ciężka do rozkminy.
Sie sind hier!
Mamy hydroplan. Jak milutko. Gdzie to z pistoletu?
Ich sehe ihn!
No to... O, on ma sweterek na sobie. Oki, możemy dalej przed siebie ruszać.
Kontakt! Partisanen!
F. Pięknie, pięknie, uwielbiamy to. Tylko muszę pamiętać, że tu mamy ograniczony ma- ograniczoną ilość pocisków w magazynku.
Nagelt ihn fest!
No, czemu nie strzelasz?
O, ta. <laughs> Uwielbiam to. Mam, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Myk. O, jakiś dodatkowy quest tutaj, jeśli dobrze widzę. Żeby to nie był koniec misji czasem. Mogę wejść przez drzwi? Mogę wyważyć. To by się działo.
Verteidigung durch...
Okej. Beznadzieja. To jest i tak.
Er ist hier drüben!
Ekspert to nie widać na, na mapie, gdzie są ufolutki. Tylko dopóki sobie nie oznaczymy.
Kontakt! Aus dem Weg, Granate!
Dotarł do mnie granat.
Ich sehe ihn!
Gdzie ktoś jest?
Da ist er!
O, tak daleko. Mogę się tu schować?
Ich weiß, dass du hier bist! Ich sehe ihn!
No, tak się walczy. Że jednak fajnie by było, gdyby się snajperka przydała.
Wenn ich dich kriege, reiß ich dich in Stücke!
Ale zniszczmy już to działko. Chyba że możemy z niego skorzystać. Raczej wątpię. siedem sekund. Jeszcze skrzynia z amunicją.
Kontakt verloren! Zeig dich!
Dobra, lecimy na łysą pałę. A, mamy jeszcze to zdetonować. siedem.
Ich weiß, dass du hier bist!
To jest coś pobocznego? Może tak. Mam dostać się do hydroplanu i zniszczyć jednocześnie to. Mój hydroplan jest na dole! No, biegnij do samolotu. Ale dziwny.
Jasna cholera.
Dobrze powiedziane.
A sam by to powiedział.
Ruszajmy.
Wczytywanie. Proszę czekać, jak zwykle. A, napisy końcowe. Hmm, to mi się bardzo podobało. Hmm, szczerze mówiąc, ta misja była bardzo, bardzo udana, jak bardzo dla mnie, nie wiem jak dla was, mnie daje osobiście parę niedociągnięć jest, to wiadomo. Nie, nie będę krytykował, mnie to aż tak dobrze nie wychodzi. No, w sumie to tyle. Kończymy oficjalnie całą serię Enemy Front. Może w międzyczasie zobaczę, jak będzie wyglądał multiplayer. Może parę odcinków z multiplayera nagram. Zobaczymy, co i jak będzie. Chyba nie ma tam kooperacji. Nie jestem pewien, zobaczymy. A teraz w międzyczasie dziękuję wam serdecznie za obejrzenie odcinka. Zapraszam także do innych filmów. Link do serii będziecie mieli pod spodem. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Czyli tak jak zwykle, co tylko chcecie. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, no i na razie, pa!